Ten numer dostępny jest już na Spotify. Link w opisie, piona.
Yeah. Znowu jadę sam, noc pusta i zimna. To AMG, lecz serce pęknięte. Obok mnie to puste miejsce jak widmo. Znów myślę o tobie w ten moment ciemny. Jestem jak bukiet róż, dawno zwiędłe. Czas pochłania mnie jak morze głębokie. Gubię się we wspomnieniach bez ciebie. Potrzebuję recepty na to serce. Zamrożone serce powoli umiera. Bez twojego ciepła z dnia na dzień blednie. Jak rozbić lód, który nas dzieli, by życie znów zyskało barwy piękne. Światła miast są jak gwiazdy na niebie, ale bez ciebie one nic nie znaczą. Pustka w środku, choć ludzie wokół mnie. Czuję, jak życie ze mnie uchodzi. Kiedyś było inaczej, byliśmy spleceni. Teraz już tylko cienie wspomnienia. Potrzebuję przebić się przez ten lód, odnaleźć drogę do ciepła twego serca. Zamrożone serce powoli umiera. Bez twojego ciepła z dnia na dzień blednie. Jak rozbić lód, który nas dzieli, by życie znów zyskało barwy piękne. Kiedyś było inaczej, byliśmy spleceni. Teraz już tylko cienie wspomnienia. Potrzebuję przebić się przez ten lód, odnaleźć drogę do ciepła twego serca. Zamrożone serce powoli umiera. Bez twojego ciepła z dnia na dzień blednie. Jak rozbić lód, który nas dzieli, by życie znów zyskało barwy piękne.